Annona ta. Gdzie owoce? Wielka. O, dzbanecznik, ale wielkie.
Tata banana! Znalazłam banana. Musa acuminata, cola banan
Kawa arabska.
A cuminata?
karłowaty. Banan karłowaty.
Ale fajnie. Banan karł?
Sławek, to co masz na korytarzu.
Kawa arabska, no.
Tato.
Zobaczcie, ty, papaje są.
Banan karłowaty.
Owoce normalnie.
Musa acuminata cola.
Ale czytacie.
Banan karłowaty.
Kawa arabska, wielka.
Banany. A to jakiś owoc żółty wisi,
Karłowaty.
Cykas był.
zobacz. O no. To kakao.
Idziemy dalej.
Kakaowiec.
Kakaowiec?
Tata, tu jest i bananowiec.
Aha, z owocem. Zobacz.
Dobrze. Zaraz zobaczę, przecież ja słyszę. Kolokazje. Ale delikatne liście. Dogrzewane pewnie zimą. Wróć. Nie dogrzewane, tylko doświetlane. No.
Tam.
Co to jest?
Napisane, że kakaowiec.
Hebro, kakao, kakaowiec.
Tu masz swoje banany.
Wisi owoc.
Kwiaty żeńskie, kwiaty męskie.
Musi też malować.
Czytam se w domu. Cuminata. Karłowaty, no. I zobaczcie, w jakim zacienieniu to rośnie.
Woda, woda.
Bez problemu.
Nie ma słowa się żadnego.
Żeby mieli te gatunki, co ja mam bananów. Ho, ho.
Rybki!
To co za odmiana rybek? <laughs>
Bananowe rybki. Ty, a to co rośnie tutaj na dole?
Ale pięknie. Co pisze?
Tam są rybki.
La.
Costa. O Boże, nie wiem.
Coś tam.
Stylidium debile. Napisane.
<laughs>
<laughs> Zobacz.
A, to są...
Ale nie no.
Czerwone banany.
Rośliny mięsożerne.
Tak. Debile.
Debile.
A tam.
Czerwone banany.
Tu tłustosz. Czyli Jola, jak przytyjemy dzisiaj po grillu, to...
O.
Się natłuszczysz.
Pustosza będzie.
O, banany, zobacz.
Nie, to nie jest bananowiec. To nie jest bananowiec.
No jak nie tu?
<gasps> Musa velutina pewnie.
To co Dawid ci przynosi?
Na pewno musa velutina.
Na pewno. Ciocia.
Musa. No. Coś tam, urano.
A nie, uranosopot.
Muszka przyklejona, powiedziana przyklejona.
Ale będę miał co czytać.
A, że rosiczka tu.
Ale nie.
No.
I proszę bardzo.
Ale rosiczka.
Dobrze, żeś nie wlazła tu.
Tada!
Masz cię dzbaneczki w domu?
Bananki.
Ty, jak to super wygląda. Jak lampki choinkowe.
Ty masz dzbaneczki w domu?
Ale kwitnie.
Zobacz, Sławek, lampki choinkowe.
Jak ja lubię te roślinki.
Sławek, twój kwiat, tylko taki podobny, co ty masz w szklarni, ten
Ja
Czekajcie,
biały.
lubię.
sekundka, powoli, bo kręcę wszystko po kolei.
Patrz, muchołówki.
Ależ pięknie. Ale są doświetlane.
No.
Piękne.
Owadożery, rybki pływają.
Boże, lampki.
To nie ten, co ty masz taki biały, co ci raz na jakiś czas kwitnie, tylko czerwony?
Sorry, zdeptałem cię. Co to jest? Nie wiem.
Tu chyba ogień.
Hoja, nie hoja.
Piper.
Jola.
Piper.
Kwitnie, no.
Nie, nie
No, passiflora to jest jakaś.
Tu chyba ogórki. Zobacz te lampki na choinkę.
O kurczę, to rośliny też są.
Super.
Papaja znowu. To, co mi padło.
A to co? Fiołki?
Ja tu zostaję z tymi rytmami.
Fajnie, nie?
Zobacz, no jak fiołki wyglądają, tylko że całe biało-fioletowe. Nie, no też zobacz, nie?
No.
Banano, o nie.
No prawie jak nie.
Duszno tu. No, to
No taki klimat musi być.
Też lotosy?
Doświetlane rośliny.
No co to?
A popatrz na to, jak fajnie to...
Lotosy. Lotos.
Kokorniak.
Patrz!
Kokornak drzewiasty.
Mama, patrz, jak to ładnie wyrosło z tego.
Tropikalne rośliny tkaniny z włosów.
Storczyki niedorozwinięte.
Niedorozwinięte storczyki.
Gdzie?
No tu.
O kurczę, co to jest? To rośnie z drzewa, kwitnie, zobaczcie.
No.
Piękne.
Tu masz nazwę.
No on mówi to do widzów.
Kokornak drzewiasty.
On mówi to do widzów. Swoich. Patrz.
Też ładnie też coś kwitnie.
O, hoja.
Tu też coś kwitnie.
Karnosa.
Jaka
Chuja?
<laughs> To jest ładne.
Co teraz?
To jest ładne.
To jest śliwa minita.
Minita mina.
Nika fika.
Fikus.
Fikus, fikus.
Monstera.
No.
Jakie po schodach.
Plumeria alba. Plumeria.
Ła.
Plumeria, plumeria. To nie jest... A nie, to jest jakieś coś innego.